Siema, cześć, przegoniliśmy już bardzo dużo osób, na przykład Michał Kokot, ciebie pozdrawiam, masz bardzo dużo subskrypcji, więcej od mojego brata. Poczekajcie. No i tak. Chcemy przegonić no na przykład 1 milion subskrybentów, dobra, tego nie będziemy. Co by tutaj wybrać? O, dawajcie przegonimy Nubcio, Pupcio piosenki. No wiem, że nie dacie rady, wiem, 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 patrzcie.
Nie no, aż 200 subów? Nie no, widzowie, dziękuję wam za 200 subów.
No chcemy to zdobyć.
Dziękuję wam!
200 subów.